Siemano, widzowie, w kolejnym odcinku mnie na kanale. Yy, to jest nowa seria. Kupiłem niedawno gospodarstwo. Tutaj na wsi Brzozówka. I zaraz wam pokażę to gospodarstwo. Teraz wracam nowym nabytkiem, bo tam na tym gospodarstwie wszystkie maszyny, wszystko było. A nie było właśnie samochodu. Kupiłem malucha. Zaraz wam go w sumie pokażę bardziej. Z zewnątrz w sensie. I e, kupiłem też niedawno kury, kaczki e, i krowy. Postawimy go tutaj pod drzewem. Kury, kaczki i krowy, bo jak kupowałem to gospodarstwo, to nie było. Zobaczcie, maluch tak wygląda. Zobaczcie, tutaj jest i cyk dwójeczka napis. Ma haka, więc jakąś przyczepkę pewnie do niego dokupię. Te dodatkowe reflektory. To zgaszę go i wam pokażę to gospodarstwo. To mam pszczoły. Zobaczcie. Pięć uli. E, tutaj taczki, ale to zaraz będziemy ich używać, jak będę dawał jeść kurom. Tutaj styrta obornika. Krowy. Zobaczcie. Mam byka. Jał, te, te dwie to są jałówki, te, o te, ta i ta. I dwie już krowy takie, wiecie, takie co dają mi mleko. Y, tutaj bele kupione, bo jeszcze no nie zebrałem, więc musiałem kupić. Yy, kury. Zobaczcie, małe pisklęta też są, kogut, kaczka. I tak. Tutaj mamy sześćdziesiąt trzy P. Siewnik, lej do nawozu. No i tutaj się przechodzi na drugą część gospodarstwa, gdzie są brony, header do kombajnu, yy, opryskiwacz.
Dwa wozy mam. I tutaj jest trzydziestka. I ten kombajn. No taki ma malutki to jest fachr. I tak, tu mam wywrotkę, przyczepę, yy, rozrzutnik i rotacyjną, jeszcze kultywator. Mm. Pokażę Wam dzisiaj też obrządki u kur, bo krowy jedzenie mają. Więc tak, najpierw trzeba tutaj rozłożyć żmijkę i biorę taczki i sobie podjeżdżam tutaj, ładujemy pszeniczkę i musimy podjechać, wysypać kurom. Sypiemy. Zobaczcie, ogólnie to do tego, do tej skrzynki tu leci. Jeszcze jedne taczki wsypę, bo to wiecie widzowie, duża skrzynka to żeby nie musieć codziennie tego zboża tam wsypywać, tylko co jakiś czas. Jedziemy. Ale bardzo fajnie się ten maluch prezentuje, co nie? Tyle wystarczy. I te, te taczki w sumie tutaj odstawię. Poprawię je, bo zawadziłem. Żmijkę sobie schowamy. I co? Może pojedziemy yy, zboże jeszcze dzisiaj kosić nie będziemy, bo jest jeszcze mokre. Nie wyschło. Ale myślę, że tak za kilka dni będę kosił. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.